Dzisiaj będzie trochę, zaczynamy od razu w sposób taki materiałowy na, na YouTube. Trochę się przygotowałem, jestem po pracy, ale trochę się przygotowałem, bo to, co się dzieje, to, co się zaczęło rzeczywiście dziać ogólnie w świecie, już mnie wkurwia od, od kilku miesięcy, ale teraz od kilkunastu, kilkudziesięciu miesięcy, no a teraz już to się zaczyna robić trochę wręcz niebezpieczne. A dlaczego? To e, ogólnie to będzie materiał na YouTube'a, także witam serdecznie YouTube. Mm, co się dzieje? To jest nie tylko kwestia cen gier. Chciałbym to zaznaczyć. Także oczywiście wszyscy już znamy, e, znamy ceny gier. Poczekajcie, puścimy sobie muzykę i muzykę, e, która nie ma copyrighta, żeby nie zablokowali e, ogólnie filmu. Mam nadzieję, że kilka, kilkoro z was rzeczywiście to obejrzy, bo sprawa jest no dość, dość ciekawa i dość niebezpieczna. Moim zdaniem jest dość niebezpieczna, bo e, powoli zaczyna nam się zmieniać świat i ten świat zaczyna się palić i podpalają ją ten świat korporacje. Także oczywiście znamy ceny i jak wygląda e, to. Zresztą jest tutaj podświetlone, także wiadomo, na czym zależy najbardziej Ubisoftowi, ale nie kwestia ceny gier moim zdaniem jest tutaj kwestią e, najbardziej, jakby to powiedzieć, e, całej sytuacji i całego świata gier i mety, gdzie on podąża, ogólnie ścieżki, w którą on podąża. Ceny gier znamy, jest to jakaś, jakaś chora patologia, moim zdaniem ogólnie naj, naj, najbardziej mnie śpieszy, e, a nie, już nie ma tego chyba. Bo był motyw, e, <laughs> na którym miało się filtr do, do kamery, do zdjęć. No nieważne. Także ceny Ubisoftowych gier znamy. Sprawdźmy sobie, jak Ubisoft sobie radzi. E, dzisiaj Ubisoft rzeczywiście podskoczył. To nie zmienia faktu, że tak to wygląda w kwestii ostatnich pięciu, e, pięciu dób. Także bądźmy, bądźmy szczerzy, oni poszli trochę do góry, no bo to jest, to jest mimo wszystko giełda, aczkolwiek jest to ogromny, ogromny spadek. W ciągu trzech ostatnich miesięcy, no to te spadki już były, były e, większe. Także dla Ubisoftu i widocznie dla akcjonariu- na akcjonariuszy nie ma to większego znaczenia. Lecimy dalej. D E I. Czym jest D E I? D E I jest według BlackRocka e, zmianą świata, ale nie to, że oni to tak sobie napisali. Nie to, że my sobie wymyślamy coś takiego, że mega korporacja, bo chciałem tylko przypomnieć, że BlackRock y, ma majątek o wartości około dwunastu trylionów dolarów. No chodzi oczywiście o akcje i o to, jak oni tymi akcjami zarządzają, ale jako, jako taki, no to powiedzmy, że, że ma dwanaście trylionów dolarów e, majątku. To jest więcej niż połączenie kilku państw europejskich. Nawet, nawet dwóch takich mocarstw, myślę. E, ale moż, możemy to sprawdzić. Jeśli ktoś będzie miał ochotę, no to, no to chętnie, chętnie to sprawdzę. Ale, ale jest. Dobra. Na, na tym tle jestem za jasno. E, no dobra. O co chodzi tutaj? Mamy dosłownie e, Larry'ego Finka, który jest C E O e, BlackRocka, który mówi, i to już mówi kilka lat temu, takie rzeczy. Słuchajcie.
You, you now make a point of that's, that's an investment criteria for you.
Well, behaviors are gonna have to change, and this is one thing we're gonna, we're asking companies. Uh, you have to
Beho- behavior's gonna have to change.
forcing behaviors.
That's what, that's, to, to mówi tutaj ten.
Uh,
Cholera, nie mogę tego zatrzymać. Jeszcze raz. Będę się starał nie, bo nie mogę tego zastopować widocznie.
Of that's, that's an investment criteria for you.
Nie mogę.
well, behaviors are gonna have to change, and this is one thing we're gonna, we're asking companies. Uh, you have to force behaviors, and at BlackRock, we are forcing behaviors. Uh, fifty-four percent of the incoming class are women. We, we added four more points in terms of diverse, uh, employment this year.
To jest dwa tysiące szesnasty rok.
And it, if it's, you know, what we are doing internally is if you don't achieve these levels of impact, your compensation could be impacted, okay? You, and so it's just, it, you have to force behaviors.
We're doing the same thing.
And if you don't force behaviors, whether it's gender or race or just any way you want to say the composition of your team, you're gonna be impacted.
Słuchajcie, dokładnie.
And that's not just not recruiting, it is development, as Ken said. And ultimately, it's still gonna take time, but I am just as much shocked as Ken is that we have not seen more opportunities.
To jest jakaś kurwa, to jest jakiś żart.
And we're gonna have to force change.
You, you now make a point of that's, that's an
Dobra, także mamy w tym momencie no, niezmieniony, to nie jest żadne A I, to jest wywiad z, z panem Larrym Finkiem z dwa tysiące szesnastego albo osiemnastego roku i już wiemy dokładnie, co się zaczęło dziać w em, przemyśle filmowym przede wszystkim. Przemysł filmowy e, daje totalnie dupy, daje ciała. E, to, co, <laughs> to, co dostajemy, to jest papka gówna. Ja nowych filmów, seriali nie oglądam od lat. E, wielu, wielu względów. Przede wszystkim dlatego, że są to przeważnie, no w dziewięćdziesięciu kilku procentach są to filmy kurwa dla idiotów, którzy nie potrafią myśleć. Mnie nawet ten Fallout zirytował, chociaż sobie dorobiłem, dorobiłem sobie do tego i ciekawe, czy oni też mieli to w założeniu, bo tam jest taka, w drugim odcinku jest taka scena, jak, jak ten czarnoskóry próbuje mm, wyjść swoim jakby mechem, prawda, z, no, no, z między desek i nie może. Może to było nawiązanie do jakiegoś R N G czy coś takiego, no i spoko, okej. Ale dla mnie no to był, był idiotyzm i takich idiotyzmów widzimy bardzo, bardzo dużo ostatnio. Ogólnie wszędzie. Ogólnie wszędzie. Tutaj mamy czarno na białym, że BlackRock jako trylionowa korporacja mająca udziały w, tego nie ten, ale to już ten Black um, Shares. Chyba tak się powinno. Eee, może na grafice będzie. Jakie oni, o, jest na grafice, dokładnie jest na grafice, jakie oni mają. Ja to kiedyś pokazywałem. E, gdzie, w jakich firmach, jak duże udziały mają, e, ma BlackRock. Także, no, popatrzmy. I my myślimy, że Microsoft, Apple, e, Amazon to są jakieś mega gigakorporacje, Google, które mają nie, niewyobrażalnie e, duże, duże zasoby, kiedy shareholder, shareholder, no, um, tą firmą jakby nadzorująca akcje i kupująca, sprzedająca, już nie pamiętam, jak to się nazywa, jestem tak, tak na szybko robię tego streama. No ale tutaj mamy wszystko czarno na białym, jak to wygląda, w jakich firmach, gdzie oni mogą, tak jak tutaj cytuję pana Larry'ego Flinka, gdzie oni mogą przepychać te swoje różnorodność, pojęcie wszelkiego rodzaju wokeness i tak dalej, i tak dalej. Także no, jesteśmy, jesteśmy tutaj, e, mamy czarno dosłownie na białym, e, to podparte. Dobra, lecimy dalej, bo to, to w ogóle to, że nie, wy, nie wypłynęło i tak jest bardzo rzadko widoczne, no to chciałem, żebyście, żebyście na własne oczy przekonali się, dlaczego i w jaki sposób i kto kieruje tą ścieżką, kto i jakie firmy podążają za, za tymi trylionowymi korporacjami, bo chodzi tylko i wyłącznie o hajs. No, bo firmy wtedy nie dostają, no zresztą tutaj było pokazane, to jest takie, ogólnie to, co mówi tutaj ten, ten koleś, bo już nie będę nazywał panem Larrym Flinkiem, walić to, to, co mówi tutaj, no to jest z jednej strony taki trochę szantaż.
In terms of
To jest dokładnie to samo, co pani z Sweet Baby Incorporated tata mówiła, że musicie to sforsować. Ona wzoruje się na tym, co on powiedział kilka, yy, kilka lat temu. Dobra. E, co tutaj mamy? To też jest zabawne. Ja to tutaj i tutaj sprawdziłem, bo to też jest z nine gaga, że ta pani. Dobra, to pokażemy tu. Przetłumaczymy sobie, można to przetłumaczyć jak... Dobra, czy będę tłumaczył na żywo? To mi się... No nie. Mm.
O... Dobra. Em, pani mówi. E, pani, która e, brała udział i w historycznym podejściu do tego nowego e, Assassin's Creed'a. I jakie moje e, książ- jakie książki ta pani napisała? Ogólnie o niej. Kurde, bo nie chcę, nie chcę przeinaczyć niczego. Niby angielski znam, ale... Organizacja, nie, dobra, będziemy ten. Jestem zainteresowania w... Mm, investigate, no, w zagłębianiu się, jak e, gender, seksualność, to nie wiem, co to znaczy, i power są e, reprezentowane w, i e, jak były postrzegane w przed siedemdziesięciowiecznym e, kraju Japonii e, w książkach i ilustracjach. Moja pierwsza książka, e, opowieści o e, idealnych chłopcach, e, męsko-męska e, miłość w średniowiecznym, e, w średniowiecznej Japonii. E, mm, a, no i tutaj jest, e, która książka opowiadała bardzo często o romantycznej relacji między buddystami a em, dobra, to sobie przetłumaczę, bo nie wiem. A dorastającymi. Adolescent. Okej, dobra, no od adult. E, dorastającymi e, chłopcami. No to widocznie, no to nie tylko, nie tylko Kościół katolicki miał problem z e, P D F-ami, e, ale też e, widocznie tutaj buddyści, e, zakonnicy buddyjscy również. E, no widzicie, co się tutaj odpierdala, no to jest jakiś kurwa żart. No bądźmy szczerzy, przecież to są jakieś chore książki. To jest chore podejście do rzeczywistości i taka osoba w tym momencie jest główną albo jedną z głównych osób, które potwierdzają historię, która jest opowiedziana w grze komputerowej dla wszystkich. Jest osadzona w, w Japonii. Dobra, ale jest druga pani. Jest pani Alisa, która jest główną um, um, scena, scenarzystką e, w, właśnie w Assassin's Creed Shadows. E, no i tutaj pani e, e, ma e, Trzy domki swoje, wpisy chronione. Ciekawe dlaczego. Ciekawe, czy po ostatnich e, wydarzeniach i po tym, co się dzieje i po tym, jak po raz kolejny jest zakłamywana historia, bo e, ja się Yasuke ogólnie interesowałem wcześniej, bo był jakiś taki e, powiedzmy anime i na, e, na Netflixie. Ja anime nie oglądam. E, chciałem spróbować, bo ciekawy, ciekawa, e, ciekawy sposób spojrzenia jakby na to. No i to obejrzałem, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia minut i sobie sprawdziłem. Nie, Yasuke nie był żadnym kurwa samurajem. Nie, bo teraz biały człowiek nie był samurajem w tamtych czasach. E, no, może ta postać, którą grał Tom Cruise, miał jakieś zadatki e, na takiego samuraja, albo e, ogólnie no to w szogunie. Także to były bardzo, bardzo rzadkie przypadki, kiedy biała osoba, która no powiedzmy była zdecydowanie bardziej inteligentna, zadbana, wykształcona, miała większe pojęcie o tamtym, o tamtym świecie. Zdarzały się, no nie wiem, no na palcach jednej ręki można, e, można takie przy, e, przypadki e, policzyć. E, czarnoskóry Yasuke nie był samurajem. Po części nie był nawet tak dosłownie, dosłownie giermkiem, no wiadomo kim był. No, bądźmy, bądźmy szczerzy, e, był takim, no w tamtych czasach w feudalnej Japonii, no wiadomo kim był. I tam Japończycy też tacy byli. Także to nie jest nie ze względu na kolor skóry w żaden sposób, a rzeczywiście z tego, co wyczytałem już kilka lat temu prawdopodobnie, e, pozwalano mu się ubierać rzeczywiście w, e, w strój samuraja czasami, ale to, to tak e, w celach bardziej humorystycznych. Także widzimy tutaj kolejną, kolejną sytuację, gdzie e, prócz Kleopatry, która była nazywana dokumentem, e, mamy zakłamywaną rzeczywistość i prawdziwą historię. Mnie wkurwia coś takiego, bo jeśli chcesz nakręcać jakiś film historyczny, to nakręcaj go zgodnie z tym, co było. Jeśli nie masz bohaterów, których chcesz e, wykorzystać do tego e, typu serialu, to se kurwa wymyśl i nie rób serialu historycznego, albo rób o takich bohaterach, o bohaterach, których masz. Bo ja jeszcze, no chociaż nie, no dobra. E, Czarnoskóra Anna Bolien, e, Bolin, e, Bolen, e, bardzo, bardzo mnie irytuje, bo mnie irytuje e, kłamstwo historyczne. Nie można zakłamywać historii. Dla mnie zakłamywanie historii jest praktycznie porównywalne z e, ustrojami totalitarnymi. I w tym momencie z popkulturą dzieje się coś bardzo, bardzo kurwa mać podobnego. No mamy oczywiście Sweet Baby Incorporated od dwa tysiące osiemnastego roku. Bardzo ciekawe, że no, ten, ja mówiłem już, że ten wywiad tego kolesia jest dwa tysiące szesnasty bądź osiemnasty. Także już mamy jakieś tam cegiełki nam się powoli, powoli układają. No dobra. Dziękuję serdecznie YouTube i dziękuję tutaj no dzisiaj tak na szybko, także jeszcze bez widzów. <laughs> Ale dzięki temu mogę sobie, mogę sobie to od razu zakończyć tego, tego streama i, e, i to wrzucić na YouTube'a. E, także dziękuję serdecznie, jeśli ktoś dotrwał do końca, dziena i pamiętajcie, najważniejszy jest kurwa zdrowy rozsądek i logiczne myślenie. Bez tego, szczerze, uważam, że oni chcą nas ogłupić. Oni, wiemy kto, bo to są już w tym momencie nie oni, to są trylionowe korporacje, które po prostu w ten sposób chcą, chcą nam da- dawać papkę, żeby to wyglądało podobnie jak w pewnym momencie prawdopodobnie było z jedzeniem, że w tym momencie McDonald's, Burger King i te wszystkie inne fast foody są tak mega popularne i są mega kurwa drogie, kiedy fast foody powinny być z założenia tanie i szybkie. W tym momencie e, zamówienie McDonalda, tak żeby się najeść, kosztuje tyle, ile u mnie e, w knajpie pizza. No, trzymajcie się i pamiętajcie, no, e, myślenie. Myślenie. <laughs> Cześć.